Ile razy w życiu powiedziano ci, jaki masz być? Cichy, grzeczny, posłuszny, odpowiedzialny. Ile razy zakładałeś maskę, żeby nie zostać odrzuconym? A teraz posłuchaj. Prawdziwe życie zaczyna się tam, gdzie kończy się przymus bycia kimś innym. To są słowa Osho, mistyka, który nie przyszedł, aby nas uczyć, ale żeby przypomnieć nam, kim jesteśmy. Osho był rewolucjonistą wolności. On nie głosił dogmatów, głosił doświadczenie, życie w prawdzie i pełnię. Mówił, nie szukaj sensu życia, żyj. To wcale nie znaczy, że masz być lekkomyślny. To znaczy wróć do zmysłów, do ciała, do oddechu, do tu i teraz. Nie żyj życiem wczoraj, ani jutra, bo tylko dzisiaj, dziś możesz być szczęśliwy. Według Osho człowiek został zraniony przez społeczeństwo, przez przymusy, przez powinności, przez kontrolę. Dlatego mówił, religia nie jest sprawą Kościoła. Religia to jest twoja wewnętrzna eksplozja. On miał odwagę mówić prawdę, nawet jeśli ta prawda brzmiała, Bóg nie jest gdzieś na górze. Bóg jest w tobie, kiedy tańczysz, kiedy się śmiejesz, kiedy kochasz, kiedy jesteś autentyczny. Czym więc jest prawdziwa duchowość według Osho? To nie jest modlitwa na kolanach, to jest życie w radości, w obecności. To jest wewnętrzna cisza, która rodzi się, gdy pozwalasz sobie być prawdziwym. Osho zostawił światło, setki tysięcy słów, ale są takie, które rozświetlają serca najgłębiej. Przynajmniej moje. Miłość nie zna obowiązku. Miłość jest wolna jak ptak. Nie próbuj się dopasować. Bądź dziki. Bądź sobą. Twoim zadaniem nie jest zmieniać świat. Twoim zadaniem jest zmienić siebie i wtedy świat zacznie drgać nową energią. Piękne, prawda? A takie proste zarazem. Jego styl życia, te słynne Rolls Royce, był kontrowersyjny, ale nie był dla pokazania bogactwa. Był manifestem obfitości istnienia. Pokazaniem, że duchowość nie równa się ubóstwu. Osho mówił, nie jesteś tu, by cierpieć. Jesteś tu, by tańczyć. Powtarzam to po raz kolejny. Więc dziś, kiedy tego słuchasz, zapytaj siebie, czy ja żyję naprawdę? Czy ja tańczę swoje życie? Czy pozwalam sobie być w swojej prawdzie?
Osho nie chciał, żeby ktokolwiek go naśladował. On chciał, żebyśmy byli sobą w pełni. I właśnie dlatego jego nauki są takie aktualne i takie żywe i takie wywrotowe. Nie szukaj guru. Nie potrzebujesz pośredników, bo ty jesteś źródłem, ty jesteś świątynią. Jeśli odnajdziesz ciszę w sobie, to odnajdziesz wszystko. Niech ten odcinek będzie dla ciebie takim zaproszeniem do powrotu do siebie, do prawdy, do prostoty. Nie szukaj miłości, ale bądź miłością. Nie szukaj przebaczenia, stań się przebaczeniem. I nie szukaj światła, rozświetl siebie. Pamiętaj, jak mówił Osho, nie ma większego grzechu niż bycie nieautentycznym. Więc od dziś zdejmij maskę, zacznij żyć i zacznij naprawdę być. Życie z narcyzem to manipulacje, które odbierają ci pewność siebie. Pamiętaj, to nie twoja wina. E-book Narcyz cię nie złamie pokaże ci, jak odzyskać kontrolę, wyznaczyć granice i uwolnić się z toksycznej relacji. Zasługujesz na spokój. Link do e-booka znajdziesz w opisie.